Jak dobrze wiecie, ostatnio nie idzie najlepiej i było podwójne zerowanko. Królewskie zerowanko, no niestety, ale dzisiaj spróbujemy. Spróbujemy, ale innej metody, innej techniki, skrzyneczki bez jesterka, takie tańsze. Zobaczymy, czy coś uda mi się trafić i powiem wam, że nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło, bo no ja ostatnio niestety, ale nic fajnego nie trafiłem, jednak zobaczcie, moi widzowie, moi widzowie, trzech widzów wysłało mi jakieś fajne batelki, e, no i pokażę wam, pokażę, co zrobili na moim e, kodziku. Jeden wariacik, kurde, no jebnął battle życia, ale to jeszcze w święta. Jednak zaczniemy sobie od takiej batelki, zobaczcie to, skrzynia Hot Goods Case, nowa eventowa za cztery ziko, standardzik na cztery osoby. No i mój widz zgarnął Glocka Franklina. No powiem wam, że jak na skrzyneczkę za cztery ziko, no to taki Glock Franklin to jest naprawdę zajebisty drop. Pamiętam, jak ten gloczek kosztował kiedyś trzy dyszki i go wtedy miałem. A on naprawdę jest teraz dosyć drogi i moim zdaniem nawet ciekawy. E, no i trafił takiego gloczka. Lecimy do drugiej batelki. E, no i druga batelka jest e, naprawdę powalona. No zobaczcie, co mój widz zrobił za battle. Batla za cztery stówy, cztery osoby standardzik. No i zobaczcie, skrzynia Santa Case nie dała nic. Ale dead case. Dead case na buście. Wypluł mojemu widzowi hola. No i dzisiaj tego dead case'ika na buście damy, jednak jest to stara batelka zrobiona na kodzie, ponieważ jak widzieliście, tam była skrzynka świąteczna, więc jest to stara bitwa, ale dopiero niedawno widz mi podesłał. No i lecimy do ostatniej batelki. No i ta ostatnia batelka przepotężna, zobaczcie tą batlę, Night Ops Case za dyszkę, za dyszkę. No i zobaczcie, co mój widz trafił. Trafił Bayonetta Noc Minimal Wear, no i takie dropy na kodziku. Jednak pamiętajcie, nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Kodzik nie daje dodatkowych szans na wygraną. E, no jednak, jeśli byście zrobili coś na moim kodzie, możecie się tym pochwalić u mnie na Insta. Nawet jeśli przegracie battle, to możecie się też pochwalić przegraną. E, a ja wam powiem tak. Mam dwie pary rękawiczek, mam szósteczkę i myślę, że zaczniemy sobie dzisiaj generalnie taką właśnie batelką z dead case'ami na buście, damy beast case'y na buście, no i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Myślę, że dzisiaj zaatakuję standardzikiem, jednak jeśli ktoś chciałby zagrać na moim kodzie, no to może zgarnąć dodatkowe skiny grając właśnie na moim kodzie. Jednak pamiętajcie, strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, bo nie trafisz żadnych fajnych skinów. Ale jeśli byś chciał zrobić nowe skiny, no to zobacz, za osiem ziko są dwa U S P-ki, dwa nowe U S P-ki wam wrzuciłem, za osiem ziko jest dalej Gut Knife i za pięć dych jest dalej do zgarnięcia Falchion Knife Gamma Doppler Emerald. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plus, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote i plus dziesięć procent do wpłaty. E, a my zaczynamy batelką, o której mówiłem i myślę, że wiecie co, nie, na dwie osoby.
na dwie osoby i zobaczmy, co z tego będzie. I myślę, że tak, na początek dwa razy plug case'ik. E, dajmy w ogóle, wiecie co, tą skrzynię Night Ops, tylko że ja, ja ją dam na buście. Damy jednego Steampunka na buście, damy teraz Dreams and Nightmare'a na Jesterku, troszkę lepsza skrzynia. No i dobra, dajmy. E, dajmy tego Dead Case'ika, gdzie on jest? Dobra, tutaj. Damy trzy razy i damy trzy razy Beast Case'a na buście, dajmy jeszcze cztery procent Slotera, damy cztery procent Crimsona i damy skrzynię jeden procent Dragon Lore i robię taką batelkę na dwie osoby. Tak naprawdę jedna skrzynia na Jesterze i jest to Dreams and Nightmare, reszta na buście i dwie procentóweczki zagramy z Alexem. Mam nadzieję, że ta batelka może przyniesie mi takiego hola właśnie jak mój widz trafił z Dead Case'a. Ale zaczynamy P dwa tysiące i one jest w sumie tańsze niż Gloczek Nuclear Garden. No, S G jeszcze trafił Alex. Zobaczmy tego Night Opsa za dwie dyszki. Cyrex to jest spoko drop, moim zdaniem. Cyrex fajny skin. Drugi Night Ops. No tutaj M P pięć, no powiem wam, że lipa. Jak widzicie, nie zawsze da rady trafić najlepsze przedmioty. Mój widz z tej skrzyni bez boosta. Zadychę trafił Bayoneta, no ja niestety nic fajnego. Zobaczmy Dreams and Nightmare'a. Bez kosy. No szkoda, bo to była jedyna skrzynia na Jesterze, ale może Dead Case'ik coś fajnego wypluje. O, Wulkana wypluł. Kurwa, Minimalware'a dla Alexa i to jest zajebisty drop ze skrzyni za sto sześćdziesiąt osiem ziko, jebnął Wulkanika Minimalware. No jedynie padaka, bo, bo, bo to nie jest wulkan dla mnie i będzie ciężko chyba, że w sumie na tych dwóch skrzy-, no nie no, z tej bym musiał trafić M dziewięć Slotera, jeszcze Beast Case'ik na buście dał Hiperbestię dla Alexa. Druga skrzynia da Kumicho Dragon i Nightwisha. Zobaczmy ostatni Beast Case. Five Sevenik. No nie pobijemy, ale tutaj jest szansa, jak trafię M dziewięć. M dziewięć przeleciała. No i nie, no już po ptakach. Wątpię, że ze skrzyni jeden procent trafię kuźwa cokolwiek. No nie, no wysyłam mu faka. No wątpię, jeden procent. Nie, no nie ma szans. Nie ma szans na jednym procencie tutaj tej batelki wygrać. No i powiem wam, że mocny standardzik, naprawdę konkretny. Jak na w sumie same skrzynie na buście. Jedynie Dreams and Nightmare na Jesterze, który nic nie wypluł, to powiem wam, że naprawdę nieźle. A kliknijmy tego cztery procent Slotera. No nic nie będzie, niestety, ale kliknę jeszcze cztery procent Crimsona, sto jedenaście Ziko, no jakby Classic wyleciał, byłoby zajebiście, ale nie ma. E, kliknijmy Dreams and Nightmare'a na Jesterze. Kliknę to na Jesterku, zobaczymy. Taką jedną może akurat wypadnie kosa. Mamy M P siedem, czyli to samo, co trafiłem na batelce, e, więc lipa tak naprawdę. A zobaczmy skrzynię, a dajmy te pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Wiecie co, otworzę dwie skrzynie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z kałachami.
Mamy dwie skrzynie akwamaryny i powiem wam, że no nie jest to najgorszy traf, a zobaczmy jeszcze dwie. Może wpadnie ten wulkan. Oj, tutaj mamy dwa razy kałacha Uncharteda. No powiem wam lipa. Z Unchartedem lipa, a zobaczmy A W P Case pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Kliknę też takie dwie. Czy będzie hiperbestia? Będzie hiperbestia, ale no nie jest to jakiś mega wybitny drop. Zobaczmy jeszcze tą skrzynię Night Ops i kliknę ją tak. Trzy razy. Mamy M P pięć. Mamy U S P K Cyrexa. Mamy M K M P dziewięć i U S P K. Z kolejnych trzech lipa, a zobaczmy teraz na buście. O kuźwa, trzy M P pięć. Emeczka. Ej, na buście gorzej szczerze niż bez boosta. No dopiero teraz wypadł U S P Guardian fabrycznie nowy, ale wcześniej to przynajmniej trafiłem, nie wiem, tu jakiegoś Cyrexika. Guardiana nie trafiłem, no teraz dopiero trafiłem drugiego, no ale tutaj mamy znowu już tego U S P Cyrex i M P pięć. Mamy Guardiana. Fajnie jakby taki bajonecik nam wjechał, kuźwa, z tego bajonecika szłoby cokolwiek zrobić, ale mamy emeczkę Nightmare i to jest pierwszy różowy skinek, jaki wypadł mi z tej skrzyni, jak otwieram. Ale dobra, odpuszczę, no nic fajnego nie wpadło. A zobaczmy, lootbag myślę, że za drogi, ale jakbyśmy kliknęli na Jesterku Mastermind Case'a. No, Hiperbestia, jest to szósty najlepszy przedmiot, więc chyba nie ma aż takiej tragedii. Jest to w ogóle fabrycznie nowa emeczka, więc dobra, nie ma tragedii, spoko. A zobaczmy jeszcze Underka. Ja myślę, że damy tak, Hot Gods na Jesterze, damy to na Jesterze, damy jednego Steampunka na Farta, Dreams and Nightmare'a i dajmy tą jedną eventową, ale nie Night Ops, tylko tą droższą, gdzie jest Deagle Blazik, czyli Mastermind. Zróbmy takiego Undera na trzy osoby z pięciu skrzyneczek. Może się to jakoś ładnie ułoży, może wpadnie taki underek dla mnie. No i zobaczmy, jak pierwsza skrzynia, najlepszy drop jaki tu jest, to Gut Knife, okej. No zaczynamy w sumie każdy po dwa ziko, więc porówno. Oj, kałaszek najlepszy. Nie, A W P najlepsza, dobra, myślałem, że kałaszek, ale całe szczęście nie. Ale trafią Falcona, Najfalora, no i jest padaka. No i niestety, z tej batelki już raczej nic nie będzie. No ale zobaczmy jeszcze ostatnią skrzynię Mastermind Case na Jesterze. Nie ma ani Digla Blaze, ani nic konkretnego. No i ten underek też niestety nie na moje konto. Sprzedam sobie te dwie pary rękawiczek i spróbujmy przyfarcić. Jeszcze jedna, cztery procent slot. cztery procent sloter niestety, ale no nie dała zupełnie nic fajnego. A tak myślę, a zobaczmy Lovely Case'a na Jesterze. Trzy stówki. Mamy Maka dziesięć Neon Ridera. Jest to dziewiąty najgorszy traf, patrząc od końca.
A jakby ten Gutnej wleciał, no to mamy drugi najlepszy traf, jednak mamy A W P fabrycznie nową, więc chyba nie ma aż takiej tragedii. I mamy bajonecika Slaughter za trzecim podejściem, jest to najlepszy drop z Lovely Case'a. Mamy bajoneta, jest dobrze. Kliknijmy jeszcze Neon Case'a za stówę. No tutaj mamy Galilka, dobra. A tak sobie myślę, jakbyśmy załadowali Undera, dalibyśmy to i to. To może być głupota, ale wam powiem, że na dwóch procentach już ta Dragon Lorka wpadała, a najlepiej jakby sama M dziewięć wpadła. Szczerze, M dziewięć na środek i to będzie naprawdę dobrze. No ale bez M dziewięć. Na dwóch procentach no niby wpada, ale będzie ciężko, mi się wydaje. No tak myślałem, że będzie właśnie ciężko. No i niestety, ale z tych procentówek no tak naprawdę nici. A zobaczmy jeszcze dwie skrzynie z klasikiem. No i klasika niestety nie ma, no a kliknijmy. Akurat mam w sumie tam trzy stówki, może nie wpadnie. No dobra. Niestety nie wpadło. Mam sto tysięcy punktów. Za sto tysięcy punktów mogę wziąć tą emeczkę i tego kałaszka. No i powiem wam tak, tego kałaszka sprzedaję, ale ta emeczka Mecha Industries będzie dzisiaj do zgarnięcia. sto siedemdziesiąt ziko dla was, ale żeby wygrać emeczkę Mecha Industries, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki to osiemdziesiąt cztery grosze, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, kurczę, co byś mógł napisać w komentarzu? I ostatnio pisaliście o swoim zwierzątku, a dzisiaj możecie napisać, kurczę, ej, czy macie samochód? Czy macie samochód? A jak macie samochód, to piszecie jaki, jeśli nie macie, to piszecie, że nie macie samochodu, ale jak macie, to piszecie jaki. E, no powiem wam tak, że ja miałem samochód, ale się zjebał, bo wjechałem w taką dziurę, rozwaliłem całe zawieszenie i tak jak rozwaliłem całe zawieszenie, to podjechałem do mechanika, mówię, dobra, weź mi to tam na trytytki, wiesz, no zrób na trytytki. Zrobiłem na trytytki, wyjechałem na drugi dzień, wszystko na czerwono, niestety na desce rozdzielczej wszystko na czerwono. No i Audi poszedł, papa, turbina rozwalona, najprawdopodobniej wtryski od silnika zasały olej. Ja teraz jeżdżę autem mamy, ewentualnie autem dziewczyny, czyli Corsa. No e, i wiecie co? E, nie wiem, czy wiedzieliście, może nie, ale zobaczcie, pyk, pyk. Karambit Lore Case. Mamy tutaj zero przecinek sześć procent na cokolwiek dobrego. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy coś wpadnie. Ja tak myślę, że no trochę ich otworzę. No zobaczymy, czy nie wiem. Może akurat przy farce i trafię Karambita Lora, w co wątpię. E, jest to generalnie skrzynka do farmienia, tak zwany farm case. Mamy tutaj naprawdę no bardzo, ale to bardzo mały procent szans na trafienie właśnie jakiegokolwiek e, lora, ewentualnie w handwrapsów. No ale może, może przy farce, no zobaczymy, ile już mam. No tysiąc czterysta, już jest lipa. Już jest lipa i raczej tutaj nic nie wpadnie.
Ile jest? tysiąc dwieście? Dobra, no myślę, że do tysiąca. Do tysiąca zjeżdżam. I zobaczmy, czy coś będzie. Ostatnie trzy. No i nie ma. No nie ma, dobra, ostatnie trzy. Nie ma nic, no to jest skrzyneczka do farmienia, bardzo ciężko cokolwiek z niej trafić, e, ale jakby ktoś nie wiedział, no to taka skrzynka jest, ale wymieńmy jeszcze punkty, no cztery dyszki, zostawiam tysiaka na przyszły odcineczek, to by było na tyle. Na razie!